Są trzy takie dni w roku, w których ludzie zachowują się inaczej. Zostajemy w domach, spędzamy więcej czasu z najbliższymi, śpiewamy kolędy, dziękując za czas, który jest za nami i życząc sobie, by ten czas przed nami był jak najlepszy. W tradycji chrześcijańskiej święta Bożego Narodzenia przypadają na dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia. W tym czasie celebrujemy narodziny Stwórcy, Jezusa Chrystusa. dwudziestego czwartego grudnia Wigilia kończy czas Adwentu. Tradycyjna wieczerza wigilijna zaczyna się, gdy na niebie pojawi się pierwsza gwiazdka. Jest to nawiązanie do gwiazdki betlejemskiej oznaczającej narodziny Jezusa. Postną kolację rozpoczyna modlitwa. Na stole powinno znaleźć się tradycyjnie dwanaście dań. Inne kultywowane współcześnie tradycje to między innymi sianko, które musi znaleźć się pod obrusem, czy puste miejsce przy stole czekające na strudzonego wędrowca. Podczas kolacji dzielimy się opłatkiem, składając sobie życzenia i wręczamy sobie prezenty. Wigilia Bożego Narodzenia to czas rodzinny, czas wyciszenia, ale i czas wybaczania win i rozgrzeszenia. Wieczór wigilijny kończy pasterka, czyli uroczysta msza święta. Jest wiele obrzędów dziś już zapomnianych. Na wsi stawiano kiedyś niewymłocone snopy zboża w czterech kątach izby, w której odbywała się wigilijna wieczerza. Wierzono również, że o północy zwierzęta rozmawiają ludzkim głosem, lecz podsłuchanie takiej rozmowy nie przynosiło szczęścia. dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia, czas narodzin Jezusa Chrystusa według Kościoła ma być czasem refleksji nad cudem stworzenia. Prezenty, choinka i inne tradycje są tylko elementem kulturowym. Święta każdy obchodzi indywidualnie i to od niego zależy, czy będą miały wartość głębszą, poza tą komercyjną.